Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zrobimy sobie, co by się stało, gdyby NATO było w Age of Civilization 2. Już wam tutaj pokazuję, jak widzicie, stworzyłem sojusz NATO. Nie dodałem tutaj jeszcze tylko Finlandii i Szwecji, gdyż w aktualnym czasie wnioski jeszcze nie przeszły na czas, kiedy ja to nagrywam. Więc dzisiaj sobie zagrałem po prostu Finlandią, no i zobaczymy, co będzie ciekawego właśnie, gdy NATO by było w tej grze. Dobra, więc przechodzimy do gry, ustawienia najtrudniejszy, legendarny poziom, agresywność 400. No i co? No i sobie usuwamy i jedziemy. Zachęcam was do subskrybowania. No i co? No i dziękuję, że mam już też tyle subskrypcji, 420, bardzo was dziękuję. Oczywiście na czas tego filmu tyle mam. No, więc zobaczymy, jak widzicie tutaj jest właśnie sojusz. Mają, jest NATO, stworzyłem. Co, my sobie tutaj na spokojnie spróbujemy jakieś państwo podbić. Zobaczymy też, będziemy obserwować, co się dzieje właśnie z innymi państwami. Tutaj z Rosją trzeba poprawić relacje. Więc sobie nazbieramy kasę. No i przejdziemy do jakiejś ciekawej wojny i ciekawych wydarzeń. Dobra, więc dużo nie przesunąłem tur i Norwegia wypowiedziała wojnę Szwecji. A tutaj Białoruś miała wojnę właśnie z Litwą i Łotwą, jak widać. Więc my sobie tutaj szybko jakieś wojska zrobimy. No i co? No i zaatakujemy Szwecję. Żeby nie było. Jeszcze tylko nam wojska dojdą tutaj. Jak widzicie, Szwecja ma wszystkimi z NATO wojnę. A my się w nią po prostu wbijamy. Piszcie pomysły, jakie chcecie, abym robił odcinki. Myślę, że to będzie ciekawy pomysł. Ciekawe pomysły dacie, które zrobię specjalnie dla was. I co? No i 23 piszę egzaminy, więc będzie ciekawie. 23, 24, coś takiego. Więc zobaczymy. Nie będzie właśnie przez te dni egzaminów, gdyż chcę się na nauce skupić. No i co? No i no zastanawiam się, co będzie, ale powinno być wszystko ok. No, my się tutaj wbijamy właśnie w Szwecję. No nie będzie tutaj żadnego problemu, bo pozostałe wojska weszły na teren Norwegii i tych innych państw. Więc na spokojnie sobie zajmują tutaj Belgia w ogóle. Zajęła kilka prowincji. No i wydaje mi się, że już no 80% wojska damy do siebie. Weźmiemy tutaj te prowincje tutaj. O tak zrobimy. No i teraz od razu sobie zaatakujemy tutaj Aland. Wysepka, tak na spokojnie. Też mają aktualnie wojnę ze Szwecją. Dobra, armię sobie usuniemy. No i mamy już tereny. No właśnie Szwecja została podbita, ale dalej istnieje na mapach. Więc ma jeszcze farta, ale wydaje mi się, że nie będzie tutaj długo istnieć. No tutaj jeszcze nie odkryliśmy, więc nie wiadomo, czy USA ma z kimś wojnę. Mają tutaj w Afryce. No i co? No i widzimy się przy ciekawych wydarzeniach. Dobra, stwierdziłem, że zaatakujemy sobie Irlandię. To państwo też nie jest w NATO. Na razie. No, z ciekawszych wydarzeń, no to tutaj Ukraina powiedziała wojnę Rosji. Trochę nierealistyczne, ale... No i miała wojnę z całym NATO. Tutaj... No, Szwajcaria jest... No co, no została zjedzona prawie w całości. No i tutaj Austria oczywiście. Ogółem te państwa, które nie są właśnie w NATO. No, Iran jeszcze.
Więc większość państw, które nie jest w tym sojuszu, no po prostu nie będą zaraz istniały, nie? No, a my sobie się wbijamy na razie gładko w Irlandię. Jakiegoś większego problemu być nie powinno, ale o, właśnie się pojawił, jak to powiedziałem, czyli typowo. Ale na spokojnie przejmujemy tę prowincję. I raczej podbiliśmy. Tak, jeszcze tylko tutaj wyspa Douglas, wyspa Man. No i cała Irlandia podbita, możemy wszystko wziąć. No i mamy. Sobie wojsko na razie zostawimy. A nie możemy jeszcze. No. Na razie NATO chyba na spokojnie. A, mają wojnę dalej z Irakiem. No i z Libią oraz Kazachstanem. Obawiam się, że te państwa nie mają absolutnie żadnych szans na przetrwanie. Ale zobaczymy. Może sprawią jakąś niespodziankę, lecz wątpię. No i co? I niedługo się widzimy, nie? Dobra, właśnie wypowiadamy wojnę Szwecji. O, tutaj mają Belgowie. To tak słabo trochę. Ale wybijamy się jak w masło. Nie będzie absolutnie żadnego problemu. Trochę się teraz przestraszyłem, ale nie ma się czego bać. O kurde. Ale no właśnie, nie ma żadnego problemu. Zajmujemy sobie całą Szwecję i praktycznie wszystko z Europy, które nie jest w NATO, podbiliśmy. Co tutaj usunę. No i co? Jeszcze z ciekawszych rzeczy to No Irak, Hiszpania zajęła Irak, tutaj Kanada, Iran, nawet jest Albania, Islandia, Singapur nawet jest, chociaż nie jest NATO. No ciekawe się tutaj rzeczy dzieją. Uzbekistan ulepszył się bardzo, rozrósł się. No i Korea Południowa i Północna połączyły jakoś siły i przejęły kilka prowincji chińskich. No i co? No i widzimy się przy ciekawszych wydarzeniach, bo na razie nie jest, jest tak średnio. Dobra, przesumowałem trochę tur i Kazachstan głównie został podbity przez właśnie Kanadę, Albanię, Norwegię, Włochy, tak samo jak Arabia Saudyjska. No i widać, że NATO to jest po prostu jest potężne. No i aktualnie nie mają żadnych wojen, więc my spróbujemy sobie podbić Norwegię. Wątpię, czy nam to się uda, ale co szkodzi nie spróbować. Oczywiście zakładam, że NATO się nie zgodzi na rozejm, ale to już ich, można powiedzieć, problem, a dla nas, czy dla nas problem, dla nich. Jeżeli się zgodzą, to by było fajnie. Więc aktualnie zbieramy armię właśnie na Norwegię. I głównie Norwegię, bo Finlandia zakłada, że chce przejąć całą Skandynawię i chce po prostu się pozbyć Norwegii. Oczywiście w tym filmie, żebyście nie brali na serio, nie? No. No i o, tutaj nawet 4000 mamy. Więc porządnie się dzieje. To jeszcze trzeba się zasłonić. No i co? No i 20 maja 2028 roku atakujemy Norwegię, przez co zaraz wojnę wypowiedzą nam około 30 krajów. Ale co tam dla nas? Nic nie mamy praktycznie do stracenia.
No. No i właśnie reszta na razie tylko Wielka Brytania i Hiszpania wypowiedziała nam wojnę. Że one się tutaj udzielają głównie. Więc zobaczymy dalszy rozwój. Nie, to jednak stolicę zajęli nam właśnie nasi, można by powiedzieć, południowi koledzy z Skandynawii, chociaż nie można to nazwać Skandynawii, czyli Estonię. Tu się wrócimy trochę. Tutaj musimy obronić swoją stolicę. Chociaż nie możemy, bo no nie możemy, nie mamy szans praktycznie. No jak widzicie, aż tyle państw nam wojnę wypowiedział w ciągu jednej tury. <clears throat> No my zajmujemy Oslo. Ale jak widać na razie Dania na przykład nie wypowiada nam wojny, co jest ciekawym ruchem z jej strony. Tymi wojskami się wrócimy tutaj. Ale i tak nie możemy cały czas rekrutować w naszym normalnym państwie. A jak widzicie, nawet Singapur nam wojnę wypowiedział. Co jest bardzo ciekawe, bo dołączył do sojuszu NATO, czyli Singapur w NATO. No, ciekawie by było, gdyby było tak naprawdę. No, tutaj dostajemy bęcki na morzu. Ale w tym momencie Norwegię podbijamy i możemy się cofnąć wojskami naszymi i zdobyć naszą ukochaną stolicę, czyli Helsinki. No i Norwegię zajmujemy, ale Duńczycy idą od dołu, więc trzeba się cofnąć trochę. Więc Finlandia na razie daje sobie radę, chociaż nie wiadomo przez jaki długi czas taki obrót spraw będzie. To jeszcze sobie zrekrutujemy.
No właśnie. Wjeżdżają w nas Brytyjczycy. Ale w dalszym ciągu zdobywamy większość terenów. A no to może więcej. Proszę bardzo. No i znowu nam zajęli stolicę, ale teraz Estonia powinna się bać nas. Grenlandia nas również atakuje. Poddam się dopiero, gdy połowę moich terenów zajmą. Więc jeszcze do tego jest bardzo długa droga. No, o, no jak widzicie, tutaj jest 10 tysięcy, więc jest bardzo, no, dajemy na razie radę, ale wydaje mi się, że szans tak raczej wielkich nie mamy. To jedynie co możemy, to sobie wyjść w morze. W Finlandii tak udało się dużo zdobyć. No jak widzicie, to jest ponad no, 20, jak nie 30 tysięcy wojsk. No więc walka po prostu nie ma sensu, więc dokończę bitwę, po prostu będę symulował. No i widzimy się przy rozmowach pokojowych. Dobra, już wróciłem. No jak widzicie tutaj na taki rodzaj spraw się zgodzili, zaproponowali taki podział ziem właśnie NATO. Z tego co tutaj widzę, Francja weźmie sobie prawie całą Irlandię. Niemcy wezmą południową Szwecję i Aland. Estonia weźmie naszą stolicę niestety i Lahti i tutaj Turku. Belgia weźmie sobie kawałek tutaj ziem. Dania też kawałek. No i Holandia weźmie sobie wyspę Man i Wielka Brytania też jedną prowincję. To niestety musimy zaakceptować takie warunki. No i stolicę sobie przenesiemy aktualnie tutaj. No, nawet Tampere tutaj. No więc my wojsk nie mamy.
No więc no po prostu ziemię oddam. Większość ziem oddam Estonii. Będą mieli po prostu więcej ziem. A Norwegii resztę. No i tak na razie wygląda świat. No i tutaj myślę, że jest porażka. Sięgam jeszcze jedna tura. No i co? I widzimy się przy około 1000 turze. No i zobaczymy, jak świat się bardzo zmieni.
Point in trusting anyone. Your eyes of diamonds keep me up. Never thought that it could be this rough. No point in trusting anyone.
The night is cold, but your heart's colder. I will wait for you. The bitch in your arms pulled me under, but I will wait for you.
There's nothing left for me to do than run and act myself a fool. No point in trusting anyone. Your eyes of diamonds keep me up. Never thought that it could be this rough. No point in trusting anyone.
Dobra, właśnie aktualnie jest 1000 tura z 2056 rok. No i sprawdzamy. Według mapy najsilniejszym państwem jest Meksyk. No, ma on 137 prowincji. No a tutaj niestety trochę zlamiłem i no niestety nie mogę zobaczyć, ile właśnie oni tam mają ile mają prowincji, ale wierzę mapę i no tutaj no praktycznie wszystko tutaj zajęli. Tutaj Meksyk, nie? No, drugim państwem jest Stany Zjednoczone, ale to tam wiadomo, bo trzecim jest Brazylia. No, tutaj też aż 327 prowincji, więc zakładam, że tutaj też mają pewnie większość. Czwartym państwem jest Etiopia, co ciekawe. No i piąta jest Polska, więc widać, że NATO się bardzo rozrosło. No sami widzicie, nie? Mają wojnę z Indonezją i Malediwami. No i tutaj podczas tych podczas tysięcy tur, no właśnie widać, że wojna była z Indiami. Tutaj Hiszpania, Czechy, Grecja, Słowacja, Albania, Dania, Estonia, nawet Litwa jest, Norwegia, Rumunia, Portugalia. Tutaj dużo się działo. Tutaj mieli prawdopodobnie wojnę z Bangladeszem, tutaj z Indochinami głównie. No i widać, że była wojna z Chinami, nie? Ponieważ praktycznie Chin nie ma na mapie. No, więc świat się tutaj bardzo zmienił. No i mają wojnę z Indonezją aktualnie. No tutaj właśnie Stany Zjednoczone mają trochę Chin. Nawet Korea Północna jeszcze istnieje, co ciekawe. No i tutaj dokończyli, Niemcy dokończyły zjadanie, możemy powiedzieć, Szwajcarii. No Austria jeszcze istnieje, co ciekawe. Nie jest w sojuszu. No i tutaj tak naprawdę nie zostały państwa, które są właśnie w sojuszu. Kazachstan też. I zobaczymy tylko jeszcze, czy ktoś dołączył do sojuszu.
Aktualnie oprócz Singapuru nie dołączył nikt, ale widać, że NATO się bardzo rozrosło. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie. Życzę wam miłego dnia i jeszcze raz zachęcam do subskrypcji i widzimy się do następnego razu. Na razie i piona!